Siemano, witam Was, ja jestem shot i dzisiaj zajmuję się wymianą lusterka lewego, czyli od kierowcy w Seacie Leonie trójeczce z piętnastego roku. Zapraszam do oglądania. W poprzednim odcinku było, jak zdjąć boczek. No, a boczek zdejmowałem po to, żeby wymienić to oto lusterko. Tak więc zabieramy się do roboty. Żeby zdemontować lusterko, musimy zdjąć tutaj tą yy, piankową taką zaślepkę. I tutaj powinniśmy mieć szybę, ja mam opuszczoną, to nie przeszkadza, szyba jest dotąd schowana. Wam pokazać, może mi się uda. Sam sobie zobaczę, jak to tam wygląda. No, ładnie to wygląda. Mianowicie, dzieciaki, kurwa jeszcze. W ten sposób tutaj to wygląda. Na jedną śrubę przykręcane, idzie wiązka. Zaraz zobaczę, gdzie ona wychodzi, pewnie gdzieś tutaj. Tak więc kostka idzie tutaj w to miejsce mniej więcej. Zdemontuję głośnik, żeby mieć do tego łatwy dostęp i wtedy będę odkręcał lusterko. Trzymamy w razie czego głośnik, żeby nam nie odpadł sam, nie upadł na ziemię. I mamy głośniczek. Ładny. I tutaj mamy kostkę lusterka. I tu już coś było działane chyba. Się rozpinała, albo jest popękana, albo coś jeszcze innego. Zobaczymy za chwilę. Nie wiem, czy to w ogóle widać. Tak to wygląda tutaj. Kostka idzie właśnie od lustereczka, pyk. U mnie jakoś na trytki to złapane, nie wiem czemu jest. Zaraz będę dochodził dalej tutaj. Jeszcze nam się chyba trzyma. No, spadła na ziemię. Znaczy tam na dół drzwi, więc nigdzie nam nie odleci. Dalej nie poleci. I tutaj wyjmujemy do góry. Yy, tak, ja zapomniałem jeszcze o jednym, ponieważ tutaj mam ten kabel przyczepiony do rantu drzwi. Hmm. Dobra, jakoś tu będę trzymał i tutaj muszę zerwać tutaj. To chyba na trytkę było. Tak, trytka jest.
Jest, odpadło. Kabel i tak się nie nada nikomu do niczego chyba. Dobra, lusterko dobre kupione. Tutaj już ktoś grzebał, łamał uchwyt. Yy, znaczy zapięcie to. Yy, w tym co kupiłem akurat jest ok wszystko. Ktoś łamał to zapięcie i trytką była szczepiona kostka cała, żeby się nie rozpadała. Dobra, dajemy nowe, bo czas goni. To na razie niech sobie leży pod spodem. Tu mam nowe. To tam później sobie wymyję. Troszkę było przytarte ono, ale to nic. Ważne, że w kolorze. I zakładam. Tak samo jak żeśmy ściągali, tylko najpierw znajdę tą śrubę. Tutaj jest taki jakby kołeczek montażowy, który właśnie nam trzyma jako tako te lusterko, ale lepiej asekurować jeszcze się ręką. Załapało, ok. Mamy. Mocno nie ma co tego dociskać, nie wiadomo jak. Tam jest uszczeleczka, która nam trzyma. Tutaj szczelność jako tako. Zakładamy tak, żeby nie odpadło samo, się nie odkręciło, ale nie przesadzamy. Ja tutaj kleju nie będę dawał. Nie ma jakiejś nie wiadomo jakiej wibracji. No, teraz nie, nie trafię tak pewnie. A nie, jest, dobra. Jest ok, dokręcone. Tutaj wyjmujemy wszystko, co nam spadnie, bo później może nam to brzęczyć w drzwiach. A nie chcemy drugi raz tego ściągać. Ja podpinam kostki, raczej jedną kostkę i sprawdzam, czy to działa. E, oczywiście będę musiał podłączyć tutaj kostki jeszcze od boczków, boczku. Zobaczę, czy to działa. No i zakładam boczek. I to tyle. Nie będę tego już nagrywał, pokazywał. Tak więc to było na tyle. Dzięki za obejrzenie. Trzymajcie się. Cześć.